To nawet jeżeli będzie detektywem. Jeżeli zrobi dla mnie dwa kilogramy, to się nawet rzucać do niego nie będę.
Pająk jest blondynem na bank!
No!
Tak?
No!
Serio?
No.
Wjeżdżamy jak do siebie, bo to nasz teren.
Wiesz co, pamiętam, że darłeś japę szanuj życie kasztanie, ale nie pamiętam twoich głosów w sumie.
No
Ostatni down, dobra, mamy go. Mamy ich wszystkich.
A powiedziałem, że to są tylko żarty, ja zawsze sobie żartuję.
I to był jeden żart za dużo, bo z nami rozmawiałeś tego samego dnia na zebraniu. Mówiłeś, że już tak nie będzie. Shadow, straciłem w chuj dużo rodziny i jest mi szkoda, że to właśnie ja to muszę zrobić.
Ała.
Poczekaj, bo to to kierowca. Ała.
Oj się dymi.
Rozjebał Camacho, ała, boli. Co ty kurwa siatkę wieziesz na sobie?
Nie dojedziemy.
No i rozpierdolił, no amator jebany, amator.
Tempomat włączamy.
Choj, Pająk, pchoj jak pchałeś babkę, pchoj.
No ty chuj jebany. Jeszcze droga w dupę. Wiecie, wiecie jaka jest moja najgorsza ujma na honorze?
No.
Nie wiem, czy pamiętacie tego dzieciaka pioruna z obserwatorium.
O kurwa.
<laughs> To, po nocach mi się to śni.
Miller, proszę nie utop tego Camacho.
Wpadłem do wody.
Ja pierdolę.
Gdzie to było?
Akurat, akurat się spojrzałem w lusterka, patrzę, Miller leci.
Ja jeszcze powiedziałem, nie utop go.